Witam kolejnego dnia. Dzisiaj tryskamy. A tryskany będzie <clears throat> Seminek Extreme Lis. Zobaczymy, co to będzie. To będzie jako traktowane jako warstwa no, startowa, szaraczka, odpowiednik szaraczka, czy jak to tam nazwać. Czemu to? Bo tutaj są no, kosmiczne dziury po... No może nie aż tak kosmiczne, ale no, są ubytki po szlifowaniu mechanicznym ścian. A nie chce mi się, powiedzmy, rozrabiać tych wszystkich proszkowych mas, więc wolę sobie to e, trysnąć ekstremem, bo da się grubo to zrobić. Przez weekend to podeschnie, przynajmniej taką mam nadzieję. Po weekendzie już eks, e, ekspertem to będzie robione. Sam jestem ciekawy, e, jak się tym będzie robiło, bo tym jeszcze nie robiłem. Zobaczymy. Zobaczymy. Raczej powinno to pójść szybko, bo praktycznie no tej ściany akurat nie będę robił tutaj, bo tam będzie cegła, tam będzie beton. E, no piętro idzie całe do zrobienia. No i parter, no liczę, że to będzie szybkie, szybki szpil. No, a tu jest profesjonalna wyciskarka do worków seminowskich. Hak na drabinę, rozcinasz u dołu i działa. Rolek się jeszcze nie dorobiłem. I zobaczymy jeszcze tą H B T. sto dwadzieścia sobie kupiłem. Powinno się coś tam wyrównać tym, bo naprawdę no, nie zawsze jest fajnie. Ale dobra, nie ma co pitolić, trzeba robić.